No wie pan co, tak z przebiegu meczu mamy troszeczkę niedosyt, ale, ale szanujemy ten punkt, bo, bo po prostu zabrakło gdzieś nam w końcówce sił i, i rywal zrobił w przerwie trzy zmiany i tej przewagi, przewagi jedenastu na dziesięć nie było widać po prostu w końcówce przede wszystkim i no, my, my powiedzieliśmy sobie w szatni, że trzeba szanować ten punkt i, i możemy wracać z podniesioną głową do góry. Jasne, tym bardziej no, nawet przed meczem musieliśmy troszkę opóźnić ten start, bo, bo nasi zawodnicy po prostu no, nie, nie zdążyli na czas do, dotrzeć do, do Tarnobrzega i, i po prostu, po prostu musieliśmy kilka minut opóźnić start. Przede wszystkim chcemy wygrywać każdy, każdy kolejny mecz i to właśnie też często zależy od, od naszego zestawienia osobowego w danym dniu, bo czasem tych zawodników mamy więcej, czasem mniej i, i po prostu chcemy, chcemy wygrywać każdy kolejny, kolejne, kolejne spotkanie.
Znaczy, powiem tak, z punktu ogólnie jestem zadowolony, ale z postawy drużyny nie bardzo, bo wyglądaliśmy dzisiaj naprawdę słabo pod względem, źle biegaliśmy, bardzo dużo było błędów niewymuszonych, bardzo dobrze drużyna przeciwna wracała do, do defensywy i przez to, że my graliśmy, <clears throat> graliśmy bardzo wolno, bardzo niedokładnie, nie stwarzaliśmy sytuacji. Na pewno muszę pochwalić chłopców za to, że w, gdy grali jednego mniej, udało nam się wyrównać, zdobywamy punkt, pracowali, pracowali naprawdę ciężko, gdy grali jednego, jednego mniej i tu mówię, tu dla nich się należy pochwała, ale za wcześniejsze minuty niestety, no niestety nie. Na pewno, no, no, <laughs> zresztą tak jak, jak pan redaktor mówi, no jest różnica, jeżeli przychodzą z pierwszej chłopcy, no to naprawdę jest duża różnica, dużo nam pomagają. No czeka nas naprawdę to, co mówiłem kiedyś, bardzo dużo, dużo pracy, ale na tym to polega, żebyśmy pracowali, żeby oni szli do góry i mam nadzieję, że z tym przyjdą wyniki.